Poszło. I Jarek Pasza, bramka nasza w tym przypadku. Jak ci się podobało Move dwa?
Nie no, ogólnie powiem wam, że fajna arena Gliwice, kibice dowieźli dopingowo, fajnie się bawili, kibicowali nam. Myślę, że byliśmy tutaj faworytami wśród kibiców, ale niestety, niestety wyniku nie dowieźliśmy. Gdzieś tam smuteczek jest, bo chcieliśmy się pokazać w następnej edycji jeszcze. Gdzieś tam szatnia emerycka jest, każdemu coś dolegało pod względem fizycznym, bólowym, więc nie do końca też trafiliśmy w ten, w ten event zdrowotnie, ale był fajny mecz, twarda, fajna walka, więc i tyle, no trzeba jechać w smutku do domu i tyle.
No, minimalna przewaga chyba sześć pięć tam była, jak patrzyłem.
Tak, sześć pięć, ale mieliśmy dwa zero, prowadziliśmy, później z wynikiem nas dogonili, e, później nam odskoczyli, musieliśmy wynik gonić, więc e, fajny mecz się układał dla, dla widza i tak dalej. Myślę, że lepszego scenariusza e, nie mogło sobie tutaj Move wyobrazić, ale myślę, że najlepszym scenariuszem byłoby, gdybyśmy my byli zwycięzcy.
A jak z twoim zdrowiem, bo widzę, że delikatnie chyba coś z nogą.
Bardzo, no niestety w przygotowaniach tutaj do tego turnieju gdzieś tam sobie problem z łydką mam do, do wczoraj, myślałem, że po prostu nie wystąpię, ale jako kapitan tego okrętu nie mogłem opuścić, gdzie ja skład kompletowałem cały, nie chciałem zawieść chłopaków, więc gdzieś tam z tyłu powiedziałem, że zagram, a zwykle ja, ja jestem na szpicy, na ataku, bramkostrzelny zawodnik, tutaj niestety tam kulawy z tyłu gdzieś, kuter, noga, Papito starał się drużynie pomóc jak mógł, ale niestety nie do końca to, to pykło.
Ja tak słyszałem na arenie, że delikatne upomnienie poleciało od ciebie w stronę quebonafide.
No tak, tak, tam było, że do Quebo mówiłem, żeby celownik nastawił, sam był, sam był zły, że nie trafiał ze trzech czterech metrów, ale fajnie było mu, mu, móc zagrać z takim gościem, który w Polsce, który w Polsce jest bardzo medialny, w pozytywnym słowa znaczeniu. Ogólnie moja drużyna skompletowana była bardzo, bardzo fajne nazwiska, kulturalne, bez żadnych tam afer, dram za plecami, więc mogę się cieszyć i im podziękować za, za wspólny udział w tym, w tym turnieju.
A słyszałeś, że z czwartku na piątek, mówię oczywiście o temacie piłki nożnej. Nasi piłkarze z Legii Warszawa zostali zaatakowani jako re reprezentacja Polski tam, mówię, wiesz, w cudzysłowie, że piłkarze z Polski zostali za zaatakowani na meczu tak naprawdę międzynarodowym, co według mnie nie powinno mieć miejsca, nie powinno się wydarzyć.
Tak. Mhm. To jest no dziwna bardzo sytuacja, powiem wam. Wiecie, jedna strona mówi tak, druga strona mówi tak, więc słowo przeciwko słowu, ciężko, ciężko to zrobić.
Nie, już była konferencja, że są nagrania, że to polscy piłkarze byli zaatakowani, więc to chyba jest czarno na białym.
No to, że musi ponieść karę teraz A Z Alkmaar, po prostu, nie wiem jaką karę poniesie. Szkoda, że to tak wyszło. Mam nadzieję, że jeszcze Legia potem, piłkarze szczególnie i kibice jeszcze bardziej to ich gdzieś tam scali i mam nadzieję, że przejdą w, w tych, tą swoją grupę, wyjdą dalej, więc im będziemy chodzić na piękne mecze na stadionie w Warszawie, bo też jestem uczestnikiem tych meczów, chcę się cieszyć, jak byłem na meczu z Aston Villa, przeżywałem bardzo, cieszyłem się z każdego gola, więc jestem z tą drużyną, w Warszawie mieszkam od piętnastu lat, więc tak naprawdę teraz Od, no chodzę na, na, na mecze, nie będę ukrywał, mecz, na mecze o stawkę, mhm. bo lubię się emocjonować. Ta cała na, na, taka jakby budowanie atmosfery, też na Liverpool sobie jeżdżę, to w Warszawie zaczyna być budowana atmosfera jakby od samego rana, czuć te napięcie meczowe w tych meczach o stawkę, więc lubię i w ten w temat się wkręcam. No, mam nadzieję, że właśnie klub piłkarski, samych piłkarzy, sztab i cała, całe trybuny, właśnie ta cała afera jeszcze bardziej scali, jeszcze bardziej pójdą do przodu.
Na reprezentację Polski też jeździsz?
Zdarzało mi się na, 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 na być na meczu z... Z kim ja byłem na meczu? W Chorzowie byłem na meczu, na Stadionie Śląskim i na reprezentacji Polski teraz z pół roku temu też byłem.
Na Stadionie Śląskim. Na Murawie nie jedziesz za tydzień.
A może pójdę, wiesz?
A to wiesz, co się może zobaczymy, bo ja też jadę.
Może pójdę na Mołdawię. Fajne nowe nazwiska powołane. Zobaczymy, jak będziemy grali bez naszego kapitana. Z niektórych na pewno zejdzie presja, bo gdzieś nie ukrywajmy, tam w kuluarach się mówi, że to bardzo ich stresuje pobyt Roberta Lewandowskiego, że mają drewniane, sztywne, zamrożone nogi.
Do kogo by nie stresował.
Tak, kogo by nie stresował, więc mam nadzieję, że pokażą się z dobrej strony, no i może się Lewy martwić o swoje miejsce, jak zagramy dobrze i kolejny mecz dobrze, no to, to jest, wiesz, wszystko jest w rękach naszych, naszych piłkarzy.
Życzę naszym tego, żeby się naprawdę dostali na Euro. Jarek, ja cię nie chcę przetrzymywać. Jeżeli się zobaczymy na meczu, to na pewno porozmawiamy tam, może gdzieś cię znajdę na Instagramie, to najwyżej napiszę.
Spoczko. Wszystkiego dobrego, cześć widzowie.
Dzięki.